Witam Was. Dzisiaj jest sobota. Oczywiście znowu wieczór. No jakby żeby inaczej. Pogoda jest do bani. Cały dzień taki ponury. Nic się człowiekowi nie chce. Wszyscy jesteśmy tacy łale. No, więc pięknie zaczęłam vloga. <laughs> Na pewno Was wprowadziłam w bardzo miły nastrój. No, no ale taka jest prawda, że dzisiaj jest paskudny dzień. Chcieliśmy dzisiaj iść na spacerek, ale nic z tego. Pochmurno, wiało, a teraz jeszcze tam pada. Ma padać podobno śnieg dzisiaj, no ale ile tego śniegu tam napada, na razie to tam jest tylko mokro, to chyba deszcz pada. A jak nawet troszkę śniegu w nocy spadnie, to jutro pewnie znowu się roz-, roztopi, bo jutro ma być plusowo. Także pogodę na jutro już wiecie, jaka ma być na Śląsku. Nie wiem, jak jest w waszych regionach. No. I tak, dzisiaj jest sobota wieczór, więc będę robić kluski na niedzielę. Na razie tam się ziemniaki gotują na małym ogniu, żebym zdążyła filmik nagrać. <laughs> No. Dzisiaj spróbuję robić te kluski, znaczy spróbuję, ja już tak parę razy robiłam, że jak mam je przeciśnięte te ziemniaki, to nie, nie, nie wyrabiam tego ciasta w rękach, tylko moim y, tym, y, tą maszyną moją, tą maszynką. I nawet się to udaje, wyrabia ciasto jak normalnie. Szybciej mi to idzie, potem sobie tylko wałeczki robię, formuję, ciacham na jakie duże kluski chcę, no i się kula. No i tak dzisiaj też zrobię, bo dzisiaj więcej klusek niż normalnie, bo Mareczek jeszcze u nas jest. No to jednak y, więcej trzeba klusek na dwa dni, nie? Bo to ja robię zawsze na sobotę i na niedzielę przy oka-, na niedzielę i na poniedziałek przy okazji. A że teraz jest święto w poniedziałek, to też tak akurat fajnie przypadło. No, zrobimy też kapustę kiszoną, już mi się ugotowała. Moczą mi się grzyby, bo póki mamy grzyby i Marek tutaj jest, to chcę zrobić jeszcze znowu kapustę z grzybami, bo Marek bardzo lubi. Mam jeszcze też zamrożone grzyby, to przesmażę tamte, te się ugotuje, te co się moczą i będzie fajnie. A robię tego więcej, więc w przyszłym tygodniu zrobimy albo krokiety z kapustą i grzybami, albo y, łazanki. No, chciałam krokiety robić, ale Marek nie lubi. To nie wiem, to może zrobimy łazanki. Zobaczymy.
No i to tak, mięsko mam już też w mleczku na balkonie. Marynuje się, także no jutro będzie obiadek. No a dzisiaj Wam chciałam pokazać bombki. Niestety w ciągu dnia było tak słabe światło, było tak ciemno u nas i ponuro, że to było bez sensu pokazywać te, te bombki przy świetle, bo to tak dużo by to nie dało. Dzisiaj w ogóle filmuję znowu komórką, bo z, wczoraj widziałam, że z tym aparatem to strasznie ciemne jest. Musi być jednak lampa do tego, a nie mam takiej na razie lampy. Na razie to komórką filmuję. No i to tak. Teraz Wam pokażę te bombeczki. Coś chciałam powiedzieć, ale kurczę, w trakcie gadki no już skleroza. Zapomniałam, co to miało być. Nie wiem, jak mi się przypomni, to Wam powiem. A wczoraj, mam nadzieję, że zauważyliście, jaką miałam końcówkę filmu. Już sobie troszeczkę jakieś postępy zrobiłam. Bo już sobie tam mam na, na zakończenie, chociaż mi urwało, bo mi bateria padła z, z tej, z aparatu. Ale mi się już udało tam wstawić parę elementów. A dzisiaj będę próbowała, będę się uczyła montażu. Także zobaczymy. No ten filmik to chyba w całości wrzucę tak, jak go nagram, ale będę tam sobie próbowała. Marek mi ściągnął program. Będę próbowała się tam coś kombinować, jak to ten. Także może będę już potem mogła troszkę komórką, troszkę aparatem, może w ciągu dnia, jak gdzieś pójdziemy na spacer albo coś, to potem powrzucać takie, pomontować to razem i do kupy samen, jak to moja mama mówiła. No i będzie. I powinno być fajnie. No, a teraz y, zrobię na chwilę pauzę, ustawię sobie aparat na ten, na bombki, bo tu mam takie światło spod, spod szafki, dosyć mocne, a jeszcze mam też i lampę błyskową w, w tym, latarka właściwie to jest w komórce, to mam nadzieję, że będzie dobrze widać te, te rysunki na tych bombkach, bo te bombki, wam tutaj pokażę, tak, tylko muszę uważać. Na razie sobie tu wzięłam trzy, bo potem nie będę wiedziała, gdzie one wisiały. One są takie, mają historyjki, a może tak nawet będzie szło. O, no tak, tak też będzie szło, się dało nagra-, nagrywać. Nawet lepiej mi to jest trzymać. Tu mamy tak, taką bombeczkę z taką historyjką. Domek. O.
Taka zima, jak byśmy chcieli, żeby była. No tutaj z tyłu jest tylko las. Bo tam jest las z tyłu, po prostu nic się więcej nie dzieje. No. Widzicie? I zaraz... O, ten domek. Tu jest rodzinka. Rodzinka wyszła przed dom w święta. Tak. Ej, ziemniaki mi uciekają. Dobra. Teraz biorę drugą bombeczkę. Tutaj mamy... Idą dopiero do... z choinką. Kupili choinkę. Jest jakiś staw, latarnie, drzewka. Tak. Idą z pieskiem. Tam ktoś jest na ślizg. Jakaś para tam idzie. Bałwanek. Tak. Jakieś domy tam są. No, zobaczcie, bo to teraz z góry trzeba zobaczyć. No? Jaki artysta. I to też jest dwa tysiące siedemnasty. Tu już coś więcej z tyłu jest. O, tu już zatoczyło koło. Dobra. Marek się pewnie teraz trzęsie, że mu się coś dzieje z bombkami. To jest ta, co wczoraj pokazywałam, ale ona była wczoraj taka nieostra. Też jest. O, tutaj nawet jakaś bryczka jest. Nie wiem, czy to się wyostrzy. Jest jakaś bryczka z konikami. Będą na ten mostek jechać. Mostek. Drzewa. Jedziemy dookoła. I teraz tu na dole. No, znowu piesek i rodzinka z choinką. Dobra. I na razie zrobię pauzę. Zobaczę, ile mi tam zostało minutek. Najwyżej jeszcze wymienię na inne bombeczki. To muszę powiesić tam, gdzie były. Mam nadzieję, że będę pamiętała, gdzie one były. A potem przyniosę następne. To na razie.
Gdzie ta pauza? No, jestem znowu. Na następne bombeczki. Tak, tutaj mamy taką parę na łódce. Chyba. Albo na pomoście to jest chyba, raczej na pomoście. Siedzą. Tam księżyc, góry, jezioro. Zamarznięte, tam są jakieś ludziki, się ślizgają. Na łyżwach jeżdżą. No. Dalej to jezioro, a tutaj drzewa. Nie wiem, czy to tu ostrzy, to nie widzę. Też dwa tysiące siedemnaście. O, tak to wygląda z dalsza. Jest jedno. Tu jest druga. Tu też się coś dzieje. O, tak wygląda. Wszędzie jest piesek, sanki, dzieci. Też na stawie zamarzniętym. Tutaj, o, tutaj są ślady, jak sobie idą, widzicie? Ślady sań i jak deptają. A tu? O, to było chyba dwa tysiące szesnaście. No, szesnaście. To było z tych pierwszych. Ona ocalała. Jak się ta, ta choinka przewróciła, to ta jest cała, ale jutro wam pokażę jeszcze inne bombki. Mam nadzieję, że to ostro wygląda, bo ja tutaj tego tak nie widzę. Tu jest choinka i tam taka zakochana para siedzi z pieskiem. Tak. I jeszcze jedną wam pokażę. Za chwilę może mi yy, miejsce na komórce braknąć na karcie. Poza tym tak gdzieś do około piętnastu minut zawsze. Potem to mi to przerywa. O. Tu najpierw troszeczkę z daleka. Popatrzcie, jaka fajna zima.
Hmm? Tu na razie na dole wam pokażę. O tak. I teraz idą tutaj do domu. Choinka. Cała w śniegu. Domek. Ta ma troszeczkę inny kolorek, bombka miała. I wychodzi takie fajne niebo w ciągu dnia. Tamte były w nocy bombki, historyjki, obrazki, a to w ciągu dnia. No. Dobra. dwanaście minutek, to może jeszcze zdążę coś nagrać. No, jestem z następną. Ta już jest taka biedna. Ona, włożyliśmy ją na bombkę styropianową, bo widzicie, jak się przewróciła choinka, to się potłukło to. Bo to są szklane bombki. A była taka piękna. I nadal jest, tylko wisi potem tam w takim miejscu, że, że się jej nie ogląda dookoła. O, tutaj jest styropian troszkę, ale ten domek. Tutaj, proszę, tu jaki bałwanek. O. Jeszcze jedną, zanim mi braknie miejsca. Tutaj taki domek. Kościół chyba to jest. Tak. Ta też ucierpiała. Nie jest kompletna. O, tutaj takie zabudowania są. No. A jeszcze Wam pokażę parę bombek z ptaszkami. Te nie są dookoła. Są takie ptaki malowane. Marek lubi ptaki. Tutaj, gdzie ten ptak? No. Siedzą na gałązce. Jeszcze jeden.
Tak. Są tam jeszcze ze dwie albo trzy, ale teraz już mi chyba braknie miejsca, braknie czasu. Pokażę Wam je jeszcze jutro. No i to co, będziemy się żegnać. Komentujcie, łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie dalej oglądać. A mam nadzieję, że treści będą fajne. Jutro postaram się Wam tamte bombki jeszcze pokazać, tę resztę z tymi ptakami. No i może jak odwiedzimy jakieś szopki w kościołach, przynajmniej w dwóch, tu w pobliżu, to, to coś nagram i, i Wam puszczę. No to na razie to bajo! To do jutra. Pamiętajcie o subskrypcji i o komentarzach i o łapkach w górę. Bajo! Do jutra!